Cześć, witam serdecznie po raz kolejny z naszego gniazda. Ocieplenie stropu drewnianego, czyli tak naprawdę druga część, kontynuacja ocieplenia naszego stropu w naszym domu. A ten film tak naprawdę powinien się nazywać Podłoga pływająca na stropie drewnianym. Ja pokrótce przypomnę przekrój naszego stropu, a jak chcecie podpatrzeć, jak on wygląda dokładnie, to zapraszam, tu gdzieś w karcie pojawi Wam się link do tego filmu, gdzie ocieplaliśmy strop drewniany, oraz w opisie pod filmem też zamieszczę link do pierwszej części ocieplenia stropu drewnianego. A pokrótce przypomnę, tak jak powiedziałem, strop drewniany, 20 belki, legary, 22 cm na 8, rozstawiony 160 cm w osi, pomiędzy wełna 20 cm, bo tak naprawdę te 22 cm legary wystrugałem i się troszkę zmniejszyły do 21 do 20 cm. Jeśli ktoś się pyta, dlaczego strugałem, tego co jeszcze pamiętam ze szkoły, z technikum budowlanego, wystrugane belki konstrukcyjne zarówno spełniają lepsze warunki przeciwpożarowe, płomień nie smuga tak drewna. Podczas montażu wełny między legary ułatwiłem sobie zadanie razem z Magdą takerem i sznurkiem, żeby po prostu wełna na dół nie spadła podczas montażu. Myślałem, że jeszcze będę dokładał kolejną warstwę izolacji w stelaż, w podwieszany sufit, no ale trochę to już byłoby za gruba izolacja, byłaby to przesada. Dlatego stosuję drut ocynkowy, wbijam od dołu. Ma to spełnić zadanie przeciwpożarowe. Następnie bierzemy się za układanie wełny pod wylewkę na stropie drewnianym, na deskach, które znajdują się na legarach. Należy pamiętać, jeśli się ma legar przy samej ścianie, warto wywinąć folię. Ja wywinąłem folię 0,3 mm. Przystrzeliłem takerem do legara. Legar przyszedł na swoje miejsce, jest wywinięta. Legar nie dostaje wilgoci. Zabieram się za układanie wełny pod wylewkę. Jest to welnaskalna, wełna stricte przeznaczona pod wylewki jastrychowe Steprock Plus, współczynnik przewodzenia lambda 0,036. Nie jest to jakoś super, ale no przypominam, jesteśmy wewnątrz budynku, także jest spoko. Wełnę układamy w dwóch warstwach, 2 razy 2 cm, razem będzie 40 mm izolacji. Najpierw kładę w poprzek pomieszczenia z tego względu, że Mamy tutaj 5 metrów, natomiast szerokość domu ma 8 wewnątrz, także więcej docinek pójdzie na pierwszej warstwie, ponieważ mamy instalację hydrauliczną oraz kilka peszy z elektryką, a następnie całe płyty przyjdą na górę wzdłuż, będzie mniej odpadów i tyle. No dobra, to zabieramy się do roboty.
Lecisz, panie, tam.
Wełnę docinamy w dosyć prosty sposób, żadna filozofia. Przykładamy jedną płytę do drugiej. Trochę odjeżdżam od ściany, żeby widzieć, gdzie się zaczyna i kończy rurka hydrauliczna. Zaznaczam z jednej, zaznaczam z drugiej i na deskach, żeby nie uszkodzić instalacji. Kurde. Po prostu przeciągam nożem do wełny i jest gotowe. I pasujemy. Tak jak widać, gdzie były większe szczeliny przy ścianach, zapiankowałem pianką przeciwpożarową, no żeby tutaj, że tak powiem, trochę dmuchać na zimne, a raczej na ciepłe. Ale generalnie dobrze, żeby były odstępy między deskami. Deski u mnie już się wysuszyły, żeby sobie tam wilgoć z wełny, która jest między legarami, podróżowała góra-dół. Lecimy z jednym kawałkiem i ta duża część odcięta przychodzi elegancko, tak jak docięliśmy. Lecimy dalej.
Jeśli uważasz, że ten materiał ci się przyda, to walnij kciuka w górę.
Burę, burę. Końcówka od szczytowej ściany przychodzi nam do ściany klatki schodowej i w ten sposób powstanie nam mijanka na łączeniach płyt. Pierwsza warstwa jest wykonana. Teraz jedziemy w drugą, w poprzek, żeby łączenia się mijały. I od cała filozofia, maska, nóż i trochę chęci.
Później tak przyjdzie 6 cm betonu, wylewki, dociśnie nam to wszystko i będzie ok. Jeśli chodzi o cenę wełny mineralnej, skalnej, w tym przypadku stropowej, steprock kosztował 38 zł za metr kwadratowy, grubość 40 mm. Czyli łączna suma wydanej wełny na cały nasz strop to jest 2470 zł. I tak się prezentują ceny w Trójmieście. Rozwijamy folię 0,5 grubości.